Siemanko moi drodzy, najsampierw ważne ogłoszenie parafialne. W ubiegłym roku dzięki waszej pomocy udało nam się wspólnie jako skopzzor Team zmontować elegancką, szlachetną paczkę i choć trochę uszczęśliwić potrzebującą rodzinę. I w tym roku w ramach akcji bebzonowej pomocy świątecznej również chciałbym was prosić o wsparcie, jednak tym razem w nieco innej formie. A mianowicie, jeżeli tylko możecie sobie na to pozwolić, to w tym roku bardzo proszę, abyście dorzucili jakąkolwiek kwotę do skarbonki, którą założyłem pod zbiórkę na pomoc synkowi jednego z moich ziomków. Michaś ma sześć lat i jest mega pogodnym i dzielnym dzieciakiem, ale niestety choroba i rehabilitacja pochłaniają znaczne środki i bardzo chciałbym mu pomóc je uzyskać. Tata Michała, czyli wspomniany ziomeczek, jest strażakiem, czyli naraża swoje zdrowie i życie dla ratowania zdrowia i życia innych, a po powrocie do domu codziennie musi dalej walczyć i to w tej najważniejszej bitwie o lepsze życie dla swojego dziecka. Zróbmy proszę co w naszej mocy, aby choć trochę mu w tym ulżyć. Dlatego jeszcze raz, jeżeli tylko możecie, to bardzo was proszę, abyście w najbliższym czasie odpuścili tego jednego energola, eszluga czy donata dla ulubionego youtubera i dorzucili się do wsparcia dla Michała. Link do skarbonki oczywiście zostawiam w opisie pod filmem i z góry z całego serca dziękuję za każde wsparcie. A teraz zapraszam na materiał. Jak ci, którzy byli na ostatnim live'ie wiedzą, plan na dzisiaj był inny, e, kompletnie, zupełnie, totalnie inny, ale jak na wspomnianym live'ie mówiłem, pomijając już komentarze pod poprzednimi odcinkami, dostałem również z milion D M-ów z prośbami o nowego Chivasa, a nawet jestem skłonny pokusić się o stwierdzenie, że mimo iż wiadomo, bywało już spore poruszenie w sprawie konkretnych numerów, to takiego spamu jeszcze nie miałem. W związku z czym wbrew mojej obietnicy, że jeżeli tylko czas pozwoli, to dołożę wszelkich starań, żeby gdzieś tego Chivasa wcisnąć pomiędzy już zaplanowane odcinki, postanowiłem wepchnąć go jeszcze przednie. No i do tego dochodzi również fakt, że prawdopodobnie wkurwię paru twardogłowców, co zawsze jest dodatkową motywacją. Nie no, żartuję oczywiście, kocham was wszystkich bez względu na twardość łba. A teraz sprawdźmy, o co tyle krzyku, zatem szanowni państwo, Chivas w utworze Opium. Zapraszam. No to wio.
Czuję tylko opium.
Wszyscy chcą mnie leczyć, to nawet nie terapeuci. To nie idę do apteki, tylko do perfumerii. Półki takie puste.
A, no tak. E, zawiesiłem się trochę, sorry. E, bo jak patrzę na tytuł Opium, no to kojarzy mi się z sokiem z maku, <laughs> a to przecież jeszcze są takie perfumy, stąd ta perfumeria. No i podejrzewam, że w tekście będą się przeplatać oba te znaczenia. Chociażby na samym początku mamy e, czuję tylko opium, co pasuje tu i tu. Podoba mi się, że brzmieniowo był mocny start. No teraz mamy podzwrotkę, takie zwolnienie, ale nie ukrywam, że liczę, że jeszcze pojawi się więcej gitarowych pierdolnięć. <laughs>
To nie idę do apteki, tylko do perfumerii. Póki takie puste, a koszyk taki pełny. A ta pani na kasie myśli, że myślę inaczej, albo że pewnie mam tatę, co ma bardzo duży papier. Eee, ja tylko używam ich na noc, żeby lepiej mi się spało, bo się boję, że nie zasnę. Brakuje mi czucia, czuję się,
No, to jest, mimo że chujowe, to w pewnym sensie naturalne, że my, zwłaszcza widząc jakieś niecodzienne zachowania, natychmiast oceniamy. Mówię my, bo też nie jestem święty, nie oszukujmy się, ale pracuję nad tym. A tu przychodzi gościu do drogerii, czy tam perfumerii, wykupuje z półek cały zapas, no umówmy się, nie najtańszych perfum. No to co może pomyśleć taka ekspedientka? Gość albo jebnięty, czy jak to Chivas bardzo ładnie nazwał, myślący inaczej, albo tatuś bogaty i dał synkowi na zachcianki, bo przecież synek sam tyle nie zarobił, a przynajmniej nielegalnie. Pewnie nielegalnie, to jeszcze bandyta do tego. No, szufladki wszędzie. No i oczywiście ta y, wspomniana, y, oczekiwana dwoistość znaczeniowa tytułowego opium. Używam ich na noc, do spania, y, czyli perfum w kontekście wspomnianej perfumerii. No ale można y, używać też do zasypiania y, tego drugiego opium, bo y, ma też y, między innymi y, działanie właśnie y, ułatwiające zasypianie. Gorzej, że może je ułatwić tak bardzo, że już się nie obudzisz, zatem nie polecam. Zdecydowanie lepiej zostać przy perfumach, których oczywiście też można używać na sen z różnych względów. A takim najbardziej sensownym wydaje mi się potrzeba zasypiania w towarzystwie przynajmniej zapachu bliskiej osoby, jeżeli z takiego czy innego powodu ona nie może być wtedy przy nas. I myślę, że generalnie o to tutaj chodzi.
żeby lepiej mi się spało, bo się boję, że nie zasnę. Brakuje mi czucia, czuję się jak duch, ona kocha ducha. Pomóż mi zasnąć, nawet jeśli to będzie zły sen. Czuję tylko opium na jej bluzie, opium na jej bluzie. I żeby pozostał tam na zawsze. Unikamy tłumu, unikamy ludzi. Boję się, że ktoś mi ją ukradnie.
A, w sensie bluzę. Ale ją też może. Dobra, nieważne.
Unikamy ludzi.
Boję się, że ktoś mi ją ukradnie.
Zapomniałem, jak wyglądasz, pamiętam, jak pachniesz. Zapomniałem, jak wyglądasz, pamiętam, jak pachniesz. Mam sobie uśmiech Chelsea, gdy mi każesz ciągle chodzić uśmiechniętym. Nie wiem, co mi jest i nie wiedzą terapeuci. Ty nie wiesz, co mi jest, aż mówię to przez zęby. Kocham te kolczyki od Vivienne, jeśli chcesz, to je sobie weź. Mam na twarzy krew, no i śnieżno-białą po...
I tym razem nie jest sztuczna.
Kocham te kolczyki od Vivienne, jeśli chcesz, to je sobie weź. Mam na twarzy krew, no i śnieżno-białą pościel. Deathcore'owy chain, chcę na sobie jakieś V V S. Ja to zaniedbuję, bo chciałem być niewidoczny. Chciałbym czuć, brakuje mi czucia. Czuję się jak duch, ona kocha duch. Nie odpowiem jej, czy kocham, ale ona dobrze to wie.
Ha.
Czuję tylko opium na jej bluzie. Opium na jej bluzie. I żeby pozostał tam na zawsze.
Unikamy tłumu.
Unikamy ludzi.
Boję się, że ktoś mi ją ukradnie.
Zapomniałem, jak wyglądasz, pamiętam, jak pachniesz.
Kurczę, to... E, zapomniałem, jak wyglądasz, ale pamiętam, jak pachnie. Czyli został mi po tobie tylko twój zapach. E, to nie brzmi zbyt optymistycznie. No ale skoro Chivas nie odpowie, że kocha, to znaczy, że ona mówi, że kocha, skoro on miałby odpowiedzieć. Chociaż w sumie tego, że e, pamiętam twój zapach, ale zapomniałem wygląd, Chivas wcale nie musi mówić do swojej aktualnej dziewczyny, tylko tak naprawdę do kogokolwiek dla e, podkreślenia tego, jak e, ważny jest zapach, który kojarzy nam się z drugą osobą. No nieważne, bo w zasadzie to chciałem powiedzieć coś innego. Znam parę osób, które poprzez swoje postępowanie wobec, wobec swojej drugiej połówki, tego, jak ją traktują, naprawdę widać to, że ponad wszelką wątpliwość wyrażają swoją miłość, ale nigdy tego nie mówią. Chodzi mi o to, że chyba wiele osób ma problem z wypowiedzeniem tych słów i w ogóle z wyrażaniem emocji, czy mówieniem o uczuciach. A to jest umiejętność, którą moim zdaniem naprawdę warto posiadać. Zatem kolejny raz polecam skorzystanie z terapii. Gorzej, <laughs> jeżeli, tak jak w przypadku Chivasa, niewiele ona daje. Może oprócz poczucia obowiązku naklejania, czy też w kontekście tego uśmiechu Chelsea nacinania sobie sztucznego uśmiechu. Ja już chyba mam zdanie na podsumowanie, ale posłuchajmy do końca.
Zapomniałem, jak wyglądasz, pamiętam, jak pachniesz.
Zapomniałem, jak wyglądasz, pamiętam, jak pachniesz.
Uuu! Głośniej.
Ej, przechodzę przez piekło, całe szczęście, że akurat nagrywamy deathcore.
Haha. Woo!
Ej! Czuję tylko opium na jej bluzie.
Zwolnienie?
I żeby pozostał tam na zawsze.
Fajne, kurwa.
Unikamy tłumu, unikamy ludzi, boję się. Czuję tylko opium na jej bluzie. I żeby pozostał tam na zawsze.
Unikamy tłumu.
Unikamy ludzi.
Boję się, że ktoś mi ją ukradnie.
Zapomniałem, jak wyglądasz, pamiętam, jak pachniesz. Zapomniałem, jak wyglądasz, pamiętam, jak pachniesz.
Znowu cerata. E, jakby tu krótko i na temat wyrazić swoje odczucia względem tego numeru. Panie Sulej, pomóż pan.
Zajebiste gówno!
Bardzo dziękuję. <laughs> Dokładnie tak. Dokładnie tak, moi drodzy. Numer bardzo mi się podoba, ale nie tylko ze względu na brzmienie, które swoją drogą momentami zakrawa na taki, no, wręcz nieco Linkin Parkowy nu metal, ale również ze względu na to, co Chivas tak ogólnie daje nam w swoich utworach. I to jest właśnie to zdanie na podsumowanie, o którym wcześniej wspomniałem. A mianowicie chodzi mi o to, że on w prostych, a czasem nawet takich wręcz dziecinnych słowach niesie trudne treści, trudne emocjonalnie, które przynajmniej mnie skłaniają do pewnych przemyśleń i to nie tylko w trakcie odsłuchu, ale również później. Czyli słowem Chivas zostawia tą swoją twórczością jakiś tam ślad w bani, co wcale nie jest takie oczywiste. Także brzmienie, wykonanie, mimo tej prostoty treść również super. To wszystko okraszone jeszcze bardzo ciekawym, fajnie wyprodukowanym klipem. No git, bardzo git. Nie mogę się doczekać całego albumu. Już teraz zapraszam Was na wspólny odsłuch, gdy ten się wreszcie pojawi. I co? I tyle. Bardzo dziękuję za Wasz czas. Proszę o łapki w górę i suba, jeżeli Wam się podobało. Przypominam o wsparciu dla małego Michała. Pamiętajcie, że dobro wraca. Wpadajcie na Twitcha, Instagrama i Discorda i do zobaczenia już wkrótce. Piona!